Rozpoczynamy program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj będziemy mówić o zakończeniu sezonu, jeżeli chodzi o samochody klasyczne, ponieważ Państwa, także moimi gośćmi są Marcin Jackowski i Rafał Foks ze Stowarzyszenia SKC 126P and Klasyki PRL. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pamiętam, jak jeszcze niedawno właśnie tutaj w tym studiu mówiliśmy na temat początku sezonu, o waszych planach, jeżeli chodzi o 2023 rok. Teraz możemy powiedzieć, że ten sezon powoli dobiega końca. Jaki to był sezon dla was, jeżeli chodzi właśnie o tych miłośników pojazdów klasycznych? Marcin.
Bardzo udany. No. Braliśmy udział w kilku takich większych wydarzeniach związanych z imprezami związanymi z maluchami, jak i ościennych tutaj okolicznych zlotach. Zrobiliśmy ponad 2000 kilometrów po samych wydarzeniach, więc to jest owocny sezon. Poznane nowe twarze, nowe znajomości, zawiązane nowe kontakty, które no, gdzieś tam plusują w różnych sferach no, życiowych, nie tylko zlotowych.
Tutaj mówimy też dużo na temat właśnie tej sztandarowej waszej imprezy, wydarzenia nawet można powiedzieć, ponieważ po raz drugi stwierdziliście, że zabieracie wszystkich z całej Polski miłośników pojazdów klasycznych i udajecie się na sam kraniec Polski, czyli na Hel.
Tak, w tym roku także udało nam się zorganizować już drugą edycję Klasykiem na Hel. Udało nam się zebrać dużo więcej pojazdów, jak i dużo więcej osób na samym Helu. I nie ukrywam, że przygotowujemy się powoli do trzeciej edycji Klasykiem na Hel.
Niedawno mieliśmy okazję spotkać się w miejscu, o którym będziemy za chwilkę mówić i właśnie wspominaliście o tym, że początek roku będzie, mimo że to nie jest jakaś tam pogoda i pora roku na jazdę, ale wybieracie się na Hel, co prawda nie klasykami, ale żeby dopinać na ostatni praktycznie już guzik to, co będzie się dziać w drugiej połowie czerwca 2024.
Tak, dokładnie. Wszystko co związane Helem, no, z Helem trzeba praktycznie dopiąć na początku roku, bo i terminy związane z datą, miejsce zorganizowaniem zlotu, wszystkie dokumenty związane z urzędem w Helu, więc tutaj na początku stycznia czeka nas wycieczka standardowo, może morsowanie, <laughs> żeby podopinać wszystko na ostatni guzik. Część rzeczy już jest uzgodnionych podczas drugiej edycji. Chodzi tutaj nam o miejsce i właścicieli kempingu, ale takie szczegóły będą dopinane na początku roku.
Rafał, zauważyłem, że na początku września to nie tylko i wyłącznie święto kwiatów, o których wspomniemy, ale też i łódzka manufaktura, ponieważ również i skierniewickie maluchy pojechały w to miejsce, gdzie była celebracja wypuszczenia ostatniego żółtego malucha, jeżeli chodzi o Fiata 126P. Jak wspominacie właśnie ten wyjazd?
Tak, tak jak mówisz, Maciek, byliśmy w Łodzi na manufakturze. Udaliśmy się, może nie dużą grupą, ale udaliśmy się do Łodzi. Jak wspominamy, bardzo fajnie, zaczynając od motodromu, manufaktura, następnie parada ulicą Piotrkowską.
Jest co wspominać naprawdę.
A jest co wspominać, jeżeli chodzi o paradę rozpoczynającą 46. Skierniewickie Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw. Wy tą paradę zamykaliście jako grupa numer 68.
Oczywiście, no mieliśmy 30, prawie 35 pojazdów uczestniczyło w paradzie. Były to różne pojazdy, no przeważająca grupa maluchów, ale mieliśmy bardzo dużo rozmaitości, jeżeli chodzi o pojazdy klasyczne.
No zauważyłem tam między innymi renówka z końca lat 80. też się pojawiła.
Dokładnie.
Jeżeli, przepraszam, początku lat 80., bo to chyba rocznik 82 była ta renówka, którą z przyjemnością się ogląda. No i teraz to zakończenie sezonu, o którym wspominaliśmy, ponieważ akurat w tym roku będzie miało to inny charakter, ponieważ łączycie to również z rajdem po terenie Skierniewic.
Tutaj wychodzimy z taką troszkę inną częścią zlotu, odmianą można powiedzieć. Zawsze to rozpoczęcie i zakończenie było w jednym miejscu. Skupialiśmy się na stoiskach, wystawie pojazdów i tak dalej. Teraz chcieliśmy to troszkę urozmaicić. W tym roku wprowadziliśmy według projektu do Urzędu Miasta, który złożyliśmy, no będą to trzy etapy tego zlotu.
Mhm.
Pierwszy to będzie wystawa pojazdów. Będzie to rynek skierniewicki przed ratuszem, ewentualnie Plac Dąbrowskiego, bo jeszcze nie wiemy, jak będzie z rewitalizacją rynku. Drugi etap będzie to rajd ulicami Skierniewic, czyli przejazd pojazdów klasycznych miejscami historycznymi, w których będą ustawieni fotografowie i będą uwieczniać to na zdjęciach. Z tego powstanie później rolka taka fajna historyczna. No i ostatni etap jest to etap sielskiej stanicy. Tam zjeżdżamy się, parkujemy samochody, no i będzie ognisko, będą kawa, herbata i tak.
I inne atrakcje, ale będą też różnego rodzaju, na przykład za najstarszy pojazd, najładniejszy pojazd.
No tutaj jeszcze pozostawiamy to w lekkiej tajemnicy. Na pewno będzie też troszeczkę inna możliwość wręczenia nagród niż to standardowo było.
No to już się przyzwyczailiśmy do tego, że właśnie wasze stowarzyszenie zawsze wprowadza różnego rodzaju nowości. Rafał, tutaj padło stwierdzenie przejazd, rajd ulicami Skierniewic. Czy to oznacza, że ten przejazd będzie wprowadzać jakieś utrudnienia w ruchu w niedzielę, w najbliższą niedzielę na terenie Skierniewic? Czy też tak pomyśleliście, żeby to nie kolidowało na przykład z tym, że inni mieszkańcy, czy też goście odwiedzający Skierniewice, a nie będący na zakończeniu sezonu, że spokojnie będą się poruszać po ulicach?
To znaczy nie będzie jakiegoś wielkiego utrudnienia związanego z tym rajdem historycznym, dlatego że będziemy starali się puszczać z rynku po kilka aut, nie wszystkie razem. Wszystkie pojazdy będą jak najbardziej zobowiązani przestrzegać ruchu drogowego, więc nie będziemy robili blokad dróg, blokad skrzyżowań. Więc myślę, że mieszkańcy na pewno nie będą mieli utrudnionego poruszania się po Skierniewicach.
Kogo się spodziewacie, jeżeli chodzi o przyjazd w najbliższą niedzielę do Skierniewic?
Na pewno tutaj wszystkich znajomych wokół Skierniewic, czyli gdzieś tam grupę z Sochaczewa, grupę z Rawy, grupę z Łowicza i tak dalej. No, mamy też zapowiedzianą grupę z Suwałk. Bardzo fajni ludzie, których poznaliśmy na Helu. Ogólnie poruszają się maluszkiem, a przyjadą do nas klasycznym Mercedesem, bo tutaj jest, no, nie ukrywam, że dosyć odległa trasa do nas do Skierniewic, ale zapowiedzieli się, że dotrą do nas.
Mówiliśmy dużo na temat właśnie klasyków, mówiliśmy dużo na temat właśnie maluchów, natomiast ja zauważyłem, że również wasze elementy pojawiły się na Amkarach, które również i w Skierniewicach pojawiły się na rynku przed Skierniewickim Ratuszem. Ty, Rafał, przyjechałeś swoim autem i reprezentowałeś nasze Skierniewickie Stowarzyszenie.
Tak, jak najbardziej miałem przyjemność pokazać się swoim autem na Amkarach i reprezentować nasze stowarzyszenie SKC 126P Klasyki PRL. Byłem. Także...
Stałeś w godziwym sąsiedztwie, bo zauważyłem właśnie tutaj ten wielki pożeracz szos i to, co w baku się znajduje, był tuż obok ciebie wtedy, prawda?
Tak, też pamiętam, stał jak najbardziej obok mnie.
Nie zapominamy również o tym, że wy włączacie się cały czas w różnego rodzaju akcje związane właśnie z pomocą dla osób potrzebujących, ponieważ Skierniewiczanie zakochani w pomaganiu, również i wy jesteście przygotowani na to, że podczas zakończenia sezonu w najbliższą niedzielę również będziecie takowe środki zbierać.
Tak, no każdy nasz inwent ma na celu jakąś pomoc, jak ludziom swojego czasu też pomagaliśmy schronisku dla zwierząt. Tym razem będą zbierane pieniążki, to już po raz kolejny będziemy też brali udział w takiej akcji. Będą to pieniążki zbierane dla Rysia Hajela i tak z góry byśmy prosili o jakieś datki do puszek, które będą u nas tam na miejscu.
To jeszcze raz na koniec naszego spotkania, o której godzinie, w którym miejscu się spotykamy, jeżeli chcemy zobaczyć te klasyki, które w tym roku kończą sezon właśnie w trójnasób, może tak to nazwijmy.
No, rozpoczęcie samego zlotu to jest godzina 10, wtedy zjeżdżamy się, jeżeli chodzi na ten czas plac rynku. Zobaczymy, jaka będzie decyzja jeszcze odnośnie samego rynku przed ratuszem. No i później będzie rajd historyczny między 12:30 a 13:00. No, po zakończeniu rajdu, po przejeździe zapraszamy każdego uczestnika do sielskiej stanicy na ognisko w Dymnej Chacie.
Kończymy nasze spotkanie na pewno na temat miejsca, w którym będzie się rajd rozpoczynać. Będziemy informować na antenie Radia RSC, gdyż Radio RSC po raz kolejny, chyba już tradycyjnie, jest patronem medialnym tych wydarzeń, które są organizowane przez Stowarzyszenie SKC 126P and Klasyki PRL. Marcin Jackowski, Rafał Foks byli Państwa także moimi gośćmi. No cóż, do zobaczenia w niedzielę. Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.